Jeżeli chcesz poznać moje sprytne rady na śniadanie wielkanocne, koniecznie oglądaj. Mój pierwszy przepis na świąteczne śniadanie to nic innego jak jajka zapiekane w garneczkach żeliwnych. Tak, mini garneczkach od Chasseura. Jedną szalotkę pokrój w kostkę. Szynkę oraz ser w paski. A teraz zacznij składać to danie, które jest banalnie proste. Na spód garnuszków dodaj odrobinę masła. Następnie drobno posiekaną szalotkę. Odrobinę szynki, sera żółtego, łyżkę śmietany dwudziestodwuprocentowej i oczywiście króla, króla Wielkanocy, czyli jajo. Wybijamy teraz jajka do mini garneczków żeliwnych. Całość oprószamy oczywiście świeżo mieloną solą oraz pieprzem. Piekarnik mam już nagrzany do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. dwadzieścia minut trzydzieści wystarczy. Białko się musi ściąć, a żółtko może być jeszcze płynne. Czy jajko na twardo i mięso mielone to dobry pomysł na śniadanie wielkanocne? Oczywiście, że tak. Zobacz, jaki mam sprytny przepis na udane śniadanie wielkanocne. Jajka ugotowałem sześć minut we wrzącej wodzie. Następnie mięso z kurczaka mielone doprawiam pieprzem, solą, a także szczyptą wędzonej papryki. Całość wyrabiam na jedną masę. Ugotowane jajko obtaczam w mięsie. Musi dokładnie przylegać do jego struktury. Robimy kulę mięsną. Pamiętajcie, aby mięso przykryło w całości jajo. Następnie tak przygotowaną kulę obtaczam w jajku, w mące i w bułce tartej. I ponownie w jajku. I w bułce tartej. Tak przygotowane jajka będę smażył w głębokim tłuszczu.
To były moje pomysły na wielkanocne śniadanie. Łatwe, proste, a przede wszystkim sprytne. Dajcie łapkę w górę, dalej udostępnijcie do znajomych. Zdrowych świąt!